Dzień dobry, witam Państwa w popołudniowym materiale. W pierwszych słowach mego listu chciałbym bardzo podziękować wspierającym dzisiaj, tak szczególnie pani Grażynie, pani Marii, pani Ewie, pani Marzenie i panu Michałowi. Jest mi niezmiernie miło i oczywiście jeszcze panu Jerzemu. Bardzo miło z Państwa strony, że zdecydowaliście się bezpośrednio wesprzeć nasz kanał. Nie ustajemy w pracy. Proszę Państwa, gang niepospolity, o którym w zasadzie wiedzieliśmy już od ubiegłego roku. Jak pamiętacie Państwo, przełom, przełom lutego i marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przynosi zatrzymania, przeszukania. Pojawiają się bardzo mocne dowody, szczególnie nagrania byłego dyrektora Funduszu Sprawiedliwości Tomasza Mraza. Przez kolejne miesiące nic się nie dzieje. Jesienią występuje publicznie Dariusz Korneluk, prokurator krajowy, który na pytanie dziennikarki o dowody przeciwko Ziobrze twierdzi, że takich dowodów na tę chwilę prokuratura krajowa nie posiada. Prokuratura w ogóle, więc ta, która, te prokuratury, które prowadzą śledztwo. Ja wówczas wiedziałem już, że skala dowodów jest wystarczająca, żeby można było Zbigniewowi Ziobrze stawiać zarzuty. Pamiętacie Państwo, jak oburzaliśmy się wszyscy na brak rozliczeń. Wówczas sygnalizowałem, że te rozliczenia nadejdą tuż przed wyborami. Ale wniosek o uchylenie Zbigniewowi Ziobrze immunitetu, nie jeden zresztą, ale ten dotyczący właśnie śledztwa w sprawie Funduszu Sprawiedliwości, pojawił się już bardzo dawno temu. Tak jak w przypadku Mateckiego, tu mamy przełom kwietnia i maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ten wniosek leżał na biurku u ministra Bodnara. Ze względów politycznych, proszę Państwa, nie podpisywano tego wniosku, nie składano go do laski marszałkowskiej, trwano w tym spowalnianiu rozliczeń, by przenieść je właśnie na okres przedwyborczy. Jak wyborcy Państwo ocenicie taką politykę? No cóż, to trochę przypomina sytuację, w której zgłaszacie do prokuratury możliwość popełnienia przestępstwa, czekacie na działania prokuratury, potencjalny przestępca jest cały czas na wolności, mijają kolejne miesiące, nic się nie dzieje. Prokuratura was przesłuchała, zebrała dowody, po czym dowiadujecie się, że to jeszcze nie jest ten czas, żeby go przesłuchać. I taki pat trwa na przykład przez rok, bo na przykład chodzi o to, że takim czy innym sumptem tenże przestępca na przykład musi dokończyć jakieś swoje sprawy, załatwił sobie, by grać na czas. Bo dzieci, bo choroba, bo różne sytuacje. Nikomu nie przychodzi do głowy, że ofiara przestępstwa bądź ofiary cierpi. I temu cierpieniu towarzyszy też narastająca złość. Gro z nas spotkała ta przykrość, że stali się ofiarami Zbigniewa Ziobry. To nie jest kwestia, proszę Państwa, tylko e, jakiegoś e, mylnie pojmowanego, mylnie pojmowanej idei sprawiedliwości. Tak, że dotyka nas zło, e, my oczekujemy działania państwa, a organy państwa nie działają tak, jak powinny, na przykład nie działają z urzędu, gdy wkładamy zawiadomienie, to się nie dzieje. Teraz, gdy sprawa ma się powoli ku końcowi, a to są nie, to nie są jedyne zarzuty dla Zbigniewa Ziobry, z akt prokuratorskich dotyczących tylko śledztwa Funduszu Sprawiedliwości, podkreślam, wynika, że Zbigniew Ziobro stworzył gang razem z, ze swoimi ludźmi. Tu mamy jeszcze Michała Wójcika, Jacka Ozdobę, e, wielu, wielu innych działaczy Suwpolu, którzy w tej chwili, oczami jest Marcin Warchoł, e, to są ludzie, którzy jeszcze nie usłyszeli zarzutów e, współdziałania w zorganizowanej grupie przestępczej. Ten gang, proszę Państwa, pod przykrywką organu państwa, bo tak jak dzisiaj Ziobro utyskuje, że to są e, funkcjonariusze publiczni w ramach Ministerstwa Sprawiedliwości. Otóż nie, drogi Zbyszku. To była zorganizowana grupa przestępcza, gang przestępczy, proszę Państwa, który dzisiaj jest w absolutnej panice. Jak udało mi się ustalić, to zakres zainteresowania organów śledczych, mówię tutaj o Prokuraturze Krajowej, wykracza poza Zbigniewa Ziobrę i dotyczy całego dawnego Suwpolu. To, to taka, można powiedzieć, nazwa własna, suwerenna Polska, wcześniej Solidarna Polska. Te zmiany dotyczyły też różnych konstrukcji polityczno-prawnych, chodziło o zmianę nazwy partii. To wszystko przykrywka. Przykrywka, która też miała związek z rozliczeniami finansowymi pomiędzy organizacją Ziobry, organizacją Kaczyńskiego. Bo, proszę Państwa, to były gangi. Już dzisiaj możemy mówić o tym głośno, wprost, że patrząc też i na treść zarzutów, które prokuratura zamierza przedstawić Mateckiemu, Zastanówmy się, co możemy zmienić w prawie, bo prokuratura, która została uzależniona, to jest przerażające, została uzależniona od Zbigniewa Ziobry i to ci prokuratorzy, proszę Państwa, nie zostali nagle z dnia na dzień przestępcami. Ich po prostu się kupiło. I to jeszcze sprzedali się dosyć tanio, bo awansami na przykład z prokuratury rejonowej do prokuratury okręgowej czy regionalnej, dodatkami, apanażami, dodatkami mieszkaniowymi i tym podobnymi sprawami, którymi za, przepraszam, tak, no nie chcę dotknąć osoby słabo zarabiające, ale za jakieś marne, żałosne parę tysięcy złotych miesięcznie byli gotowi sprzedać się, sprzeniewierzyć złożonemu przyrzeczeniu. I te marne parę tysięcy złotych w kontekście problemu moralnego i etycznego, bo dzisiaj społeczeństwo zaufania do prokuratury nie ma. Minął ponad rok, który uważam, że został zmarnowany i w ramach prokuratury toczą się różne śledztwa, postępowania. Pan minister Bodnar ukrywa nazwiska tych prokuratorów, którzy się sprzedali, by ich nie stygmatyzować. To jest, do, to jest, bym powiedział, dosyć kuriozalne, bo myślę, że zło należy nazywać po imieniu, a nie zamiatać pod dywan temat, tak by nie mówić o tym, że jest albo że jest prokurator referent, albo prokurator delegowany, albo w tej sprawie prokurator podjął kto, nazwisko, imię. To mamy prawo wiedzieć, ba, musimy to wiedzieć, by się przestrzec przed takimi działaniami. No, chociażby, proszę Państwa, sytuacja, w której e, ja składam zawiadomienie do prokuratury, e, a prokurator e, nawet nie zapoznawszy, nawet nie przesłuchawszy mnie, czy nie zlecając przesłuchania mnie przez policję czy inną służbę, odmawia wszczęcia dochodzenia, bo mu się wydaje, że to jest niemożliwe. No więc myślę, że musi mieć też świadomość, bo akurat na początku czerwca będę w tej sprawie tego, tej odmowy do tak, już wszczęcia śledztwa słuchany przez sąd. I to jeszcze sąd mnie zaprasza na, na to posiedzenie, bym wyraził swoje, swoje zdanie. No, proszę Państwa, taki prokurator też musi się liczyć z tym, że będzie musiał też złożyć wyjaśnienia, co nim kierowało. Niezależność prokuratorska, proszę Państwa, to nie jest ta dowolność traktowania rzeczywistości, tak jak nie wzrusza się sądowych decyzji, sąd jest niezawisły i też istnieje taka zasada, że swobodnej oceny dowodów przez sąd.
Prokurator sądem nie jest. Ci prokuratorzy, którzy działali w ramach gangu Ziobry, bo to jest zorganizowana grupa przestępcza, stali się, można powiedzieć, automatycznie członkami tego gangu. To jest to, o czym ostatnio też wspomniałem, że w ramach prokuratury działała i działa pod nosem pana prokuratora generalnego zorganizowana grupa przestępcza. Ziobro dzisiaj wyzywa pana Bodnara, nazywa prokuratorów, którzy próbują dociec prawdy. Z tym dociekaniem to różnie bywa, ale robią co, co mogą. Przecież to jest jakieś kuriozum nazywać, tak obrażać tych prokuratorów bodnarowcami. Nie, proszę państwa, to są prawdziwi prokuratorzy. Zbigniew Ziobro się boi, jest pod murem, jak cała jego, cała jego banda, jego ekipa, ludzi, którzy się sprzeniewierzyli nie tylko wobec wymiaru sprawiedliwości, przecież zajmowali wysokie funkcje wiceministrów sprawiedliwości, ale, mili państwo, dokonali spustoszenia w społeczeństwie w tym zaufaniu do wymiaru sprawiedliwości. Gdy rozmawiałem dzisiaj z moim informatorem z Prokuratury Krajowej, jest bardzo mocny nacisk na to, aby wszyscy ci, którzy uczestniczyli w tym procederze, usłyszeli zarzuty karne uczestnictwa w zorganizowanej grupie przestępczej. Co ciekawe, mój informator powiedział mi, że na korytarzach Prokuratury Krajowej panuje taka dosyć nerwowa atmosfera, bo dotychczas było bardzo miło i swojsko, a prokurator krajowy też jakby udawał, że jest wszystko okej. Ci, którzy się sprzedali Ziobrze, witali się z nim, nie przyszło nikomu do głowy, że jednak będą ponosić konsekwencje. Ale tutaj pan Dariusz Korneluk, pamiętajmy, że nie jest tak do końca samodzielny, nie jest poddawany naciskom, tylko presji społecznej, ale też i presji samych faktów. Trudno bowiem, aby prokurator krajowy pomijał okoliczność, że prokuratorzy jemu podlegli, którzy cały czas są w czynnej prokuratorskiej służbie, choć zostali odwołani ze swoich stanowisk, proszę państwa, to dalej są prokuratorami. Dalej orzek, tak, nie, przepraszam, nie orzekają, tylko dalej wydają decyzje procesowe w sprawach zwykłych ludzi. Do czego to doszło, że mm, przestępcy ze zorganizowanej grupy przestępczej e, mają stawiać zarzuty innym przestępcom. To podważa e, istotę wymiaru sprawiedliwości, podważa też funkcję prokuratorską, bo tak jak w przypadku neosędziów, tu mamy sytuację jeszcze gorszą, dlatego że można sprawdzić, kto został neosędzią. Nawet jest taka lista, w tej chwili jest uzupełniana, pojawiają się nazwiska sędziów, którzy byli mianowani bądź awansowani właśnie przez z tytułu decyzji neo-K R S. Ten twór dalej jest, dalej istnieje, dalej się wypowiada publicznie, choć nie powinno to mieć miejsca. Kochani Państwo, Zbigniew Ziobro, który umościł sobie gniazdko w Brukseli, ale już wie, że Bruksela to nie jest pewne miejsce. Z Węgrami ma ten problem, bo jak Państwo wiecie, Węgry jednak będą musiały, czy Orban będzie musiał liczyć, ile pieniędzy będzie musiał zapłacić za pisowców, bo w tej chwili, czy też już za chwilę, Komisja Europejska zacznie na Orbana nakładać kary za niewywiązywanie się ze swoich zobowiązań. No on się zasłania sądem, no więc ten niezawisły budapesztański sąd, zależny oczywiście od Orbana, z jednej strony formalnie próbuje się go traktować poważnie, z drugiej doskonale wiemy, że jest to tylko atrapa, to jest fasada wymiaru sprawiedliwości, a nie żaden sąd. Bo ci sędziowie, podobnie jak w Polsce z neosędziami, wydawali czasem i wydają wyroki takie, jakim władza każe. Nie da też się, proszę Państwa, oczywiście w krótkim czasie naprawić wymiaru sprawiedliwości, ale myślę, że jeżeli nie w tej kadencji i nie ta polityczna ekipa, raczej wątpię, to na pewno kolejna ekipa polityczna powinna się tym zająć. Jak Państwu mówiłem, że już wiele miesięcy temu, że jest przestrzeń, tak, do nowych formacji politycznych, to w tej chwili ta przestrzeń, można powiedzieć, że zaczyna się wypełniać takimi głosami. Ja oczywiście nie wychodzę przed szereg, nie wymieniam nazwisk, bo i po co, ale tak tylko sygnalizuję Państwu, że nic się też nie dzieje poza wiedzą i wolą premiera. Bo też jakby z politycznego punktu widzenia, jeżeli spojrzymy na polityczne koterie, które są na przykład bardzo widoczne w tej grupie gangu PiSu Kaczyńskiego, to tam chodziło przede wszystkim o pieniądze, o wpływy. W naszej rzeczywistości, gdzie Donald Tusk twardą ręką trzyma to całe towarzystwo, chodzi raczej też o te wpływy, o władzę, o upla- uplasowanie siebie, ale z ostrożnością, by nie padł zarzut o jakiś nepotyzm. Choć w przypadku minist-, pani minister Hennig-Kloski to tam no, wiele pytań się pojawiało. No ale to już jest koniec P L dwa tysiące pięćdziesiąt, przejdziemy do tego tematu w innym ma- materiale. Gang Ziobry jest pod murem, proszę Państwa. Jest pod murem wymiaru prawa i sprawiedliwości, bo ten wymiar prawa musi być bardzo szeroki. Skala zarzutów, poczynając od słynnego artykułu dwieście trzydzieści jeden kodeksu karnego, doprowadza też do zwykłych przestępstw pospolitych, niepospolitych, prania brudnych pieniędzy. To się w głowie nie mieści, kiedy Ja zobaczyłem w taki czy inny sposób fragmenty dokumentów, z których wynika, że skala kradzieży, czy formuły tej kradzieży wykraczała poza, o ile można mówić o przyzwoitości podczas kradzieży, bo nawet zawodowi złodzieje, włamywacze gdzieś tam mieli jakiś kodeks honorowy, tak? No nie okradali na przykład staruszek czy osób chorych. No, taki klimat trochę Robin Hoodowski tu się pojawia, rzecz jasna, żadna kradzież nie zasługuje na pochwałę, to jest jakby oczywiste. Chyba wyjątkiem jest tylko sytuacja, jeżeli ktoś kradnie, bo, bo jest głodny. To przynajmniej w moim w systemie wartości znajduje swoje usprawiedliwienie, jeżeli ktoś ukradnie bułkę czy coś innego do jedzenia, bo był głodny, nie miał wyjścia. To jest okoliczność absolutnie łagodząca. Tak, ale jakby są też złodzieje bezczelni, którzy właśnie pójdą i ukradną przysłowiową staruszkę i nie będą mieli cienia wyrzutów sumienia, jakiejś refleksji, że przecież ten złodziejski fakt to też powinien mieć jakieś zasady, jakiś kodeks. Nie, tu nie było tak. Proszę Państwa, cynizm, bezczelność, arogancja i to wszystko pod płaszczykiem wiary, patriotyzmu, szczytne nazwy stowarzyszeń, które zawiązywano li tylko po to, by można było okradać państwo. To komuniści nawet w ten sposób nie robili. A to wszystko, te wszystkie działania, mili Państwo, zabezpieczały służby specjalne. Nie policja, oni się tam akurat nie liczyli kompletnie. Oni byli od pałowania kobiet na tam demonstracjach, od tego byli i oni to chętnie robili za kilkaset złotych miesięcznie więcej. Bo wiecie Państwo, że sypnęło się takiemu policmajstrowi pięćset czy tysiąc złotych za to, że on się zgłosił do pacyfikowania demonstrantów, to młodzież, osoby starsze. I on był szczęśliwy, on się sprzedawał za te kilka złotych. Prokuratorzy to za parę tysięcy się sprzedawali, no ale to wykształceni ludzie. Ale tu mamy też taką, taki konstrukt, że w ramach wymiaru sprawiedliwości gang przestępczy, złodziei, takich bezczelnych i ordynarnych. Zbliżają się kolejne wybory, nie mówię o prezydenckie, bo być może będą wcześniejsze wybory parlamentarne. Myślę, że byłby to dobry pomysł, ale za dwa i pół roku mamy wybory parlamentarne. Większość pisowców do tego czasu będzie już siedziała w więzieniach albo w aresztach. Będą zapadać wyroki, a Trzaskowski nikogo przecież nie ułaskawi.
Ale co dalej? My musimy zreformować tak wymiar sprawiedliwości, byśmy się czuli bezpiecznie we własnym państwie. Proszę Państwa, można wyrażać swoje opinie, można e, krytykować władzę, e, ale jeżeli służby specjalne na zlecenie polityków zaczynają na przykład inwigilować dziennikarzy, aktywistów społecznych i robią to po to, żeby ich na przykład zastraszyć, bo są na przykład niewygodni, bo też wytrącają im z ręki te argumenty, bo niektórzy, podkreślam, niektórzy politycy koalicji piętnastego października zamarzyło im się mieć to, co mieli pisowcy. Swoją własną specsłużbę, e, kontrolować to, nie zweryfikować, a ci, którzy się już raz sprzedali, no wiecie Państwo, jaka jest zasada, że e, ze zdrady się korzysta, zdrajców się pozbywa, bo skoro ktoś raz zdradził, etos służby, zasady, wartości, to w takich służbach nie może być. Służby są od tego, służby specjalne, żeby chronić nasze państwo, bezpieczeństwo obywateli, bezpieczeństwo też polityków, uniemożliwiać jakiekolwiek akcje, które miałyby destabilizować sytuację wewnętrzną kraju. A tu, proszę Państwa, w wielu przypadkach jesteśmy świadkami próby przejęcia tej bezpieki tych pisowskich służb, które dotychczas zajmowały się ochroną przestępców, teraz, żeby one nie przeszkadzały w budowaniu nowego układu. No to musimy powiedzieć, przepraszam, ale nie za tym głosowaliśmy w wyborach. Do tego tematu wrócimy, póki co Ziobro w zasadzie jest już skończony. To jest jego koniec. Jego, jego tam odgrażanie się, czy tam tego pana Wójcika, byłego wiceministra Warchoła, Ozdoby, całej tej, tej bandy, tego gangu, to jest, proszę Państwa, bez znaczenia. Odgrażać się mogą, może irytować, że jeszcze są na wolności, ale to też są ostatnie podrygi. Ja oczywiście będę trzymać rękę na pulsie i będę Państwa informować, co się w tych sprawach dzieje, a tymczasem zapraszam Państwa dzisiaj na dwudziestą na live. Zachęcam też tych, którzy tylko oglądają mnie, jakby nie, nie decydują się na interakcję. Zapraszam do tej interakcji. Ja dzisiaj postaram się, zrobimy taki techniczny mały zabieg. Postaram się troszkę spowolnić ten czat, tak bym, tak by większość wiadomości mi się wyświetlała, bo im więcej osób jednak jest już w tej chwili podczas live'ów, a bywało, że i było ponad cztery tysiące osób, to też i te wiadomości mogły gdzieś tam umykać. Też i tutaj z tego miejsca proszę moderatorów o to, że jeżeli wyłapią jakieś pytanie, ktoś narzeka, że, że został pominięty, to bardzo bym prosił uprzejmie, jeżeli dacie radę, to Oznaczcie mnie, dajcie znać, bo chciałbym z jak największą ilością osób porozmawiać. Także, drodzy Państwo, widzimy się dzisiaj o dwudziestej. Panu Ziobrze życzymy oczywiście miłego popołudnia. Choć ciężko. Do zobaczenia o dwudziestej na live.